Cześć! Dziś pokażę Ci, jak łatwo zintegrować Twój sklep PrestaShop z Marketplace eMAG. Do tego celu stworzyliśmy dedykowany integrator eMAG dla PrestaShop. To narzędzie pozwala na szybkie i wygodne zarządzanie produktami, kategoriami oraz zamówieniami. Aby rozpocząć, w PrestaShop w zakładce Moduły wpisz w wyszukiwarkę Marketplace. Zobaczysz trzy osobne moduły, każdy dedykowany dla konkretnego kraju – Bułgarii, Węgier i Rumunii. Wybierz moduł dla rynku, na którym sprzedajesz i kliknij Konfiguruj. W zakładce Połączenia wystarczy wpisać login i hasło i Twoja integracja działa od razu. Dodatkowo w tym miejscu wyświetlana jest aktualna wartość kursu walut, co ułatwia planowanie cen, szczególnie jeśli prowadzisz sprzedaż w kilku krajach. Kolejna zakładka to eksport produktów. Możesz tutaj określić zakres I D produktów, które chcesz przesłać na eMAG, dzięki czemu eksportujesz dokładnie te produkty, które są Ci potrzebne na wybrane rynki zagraniczne. Następnie mamy kategorię Mapping. Tutaj mapujesz produkty z PrestaShop do kategorii w eMAG. Dzięki temu system wie, gdzie trafią Twoje produkty. Na dole możesz ustawić cenę, na przykład cenę z PrestaShop powiększoną o własną marżę. Moduł umożliwia dodawanie nowych kategorii, import kategorii z eMAG, a także import wszystkich kategorii jednym kliknięciem. Pod spodem wyświetla się też tabela z mapowaniem produktów, gdzie możesz w razie potrzeby zmienić ceny dla konkretnych kategorii. Kolejną ważną funkcją jest zakładka Status zamówień. Moduł automatycznie przenosi zamówienia z eMAG do Twojego sklepu internetowego, synchronizując statusy po obu stronach. Dzięki temu zawsze wiesz, ile produktów jest dostępnych w magazynie i jakie są aktualne zamówienia, niezależnie od kraju sprzedaży. Na koniec warto zwrócić uwagę na techniczną zakładkę logów, w której znajduje się pełen rejestr wykonanych czynności. Tutaj sprawdzisz, czy wszystkie zadania modułu zostały poprawnie wykonane i czy integracja działa bezbłędnie. Dzięki temu modułowi oszczędzasz czas, minimalizujesz ryzyko błędów i zyskujesz kontrolę nad sprzedażą na wskazanych rynkach. Wszystko z poziomu swojego sklepu PrestaShop. To naprawdę proste i intuicyjne rozwiązanie, które usprawnia codzienną pracę i pozwala skupić się na rozwijaniu biznesu. W razie potrzeby istnieje możliwość rozwoju narzędzia o dodatkowe funkcjonalności. Spróbuj już dziś i zobacz, jak łatwo można połączyć PrestaShop z eMAG.